Piłkarze Stali wkraczają w decydującą fazę zmagań o awans do piątej ligi. Grudziądzanie po 20 rozegranych kolejkach wciąż są na czele stawki.
Świedziebnia przyjechała bez dokumentów, kart zdrowia. Sędzia nie dopuścił ich do meczu, nie chcieli grać z nami sparingu nawet, także już tutaj nam jeden mecz wyleciał. Później znowu jest pauza, nie gramy meczu, bo Lubicz się wycofał i całe szczęście odbudowaliśmy się bramkowo, przynajmniej w meczu ze Zbójnem.
Prócz Stali realne szanse na awans ma jeszcze Wojownik Wapcz, Wiktoria Lisewo i Unia Wąbrzeźno. Między pierwszym a czwartym zespołem są zaledwie 3 oczka różnicy.
Każdy z nich ma szansę na pierwsze miejsce na tą chwilę, jest 6 kolejek do końca, więc nie ma co rozstrzygać. Natomiast my na pewno będziemy robić wszystko, żeby zająć miejsce pierwsze bądź drugie, aby móc grać w barażach o awans do piątej ligi.
Podczas zimowych przygotowań grudziądzanie ciężko pracowali nad realizacją głównego zamierzenia, jakim z pewnością jest awans do wyższej klasy rozgrywkowej. W tym celu do klubu powrócili zawodnicy, którzy jeszcze jesienią występowali w barwach Piasta Łasin.
Z aklimatyzacją tych zawodników nie było najmniejszego problemu. Mówimy tutaj o Mateuszu Florkiewiczu, Wojtku Tadajewskim przede wszystkim. Oni w tej chwili grają praktycznie już w podstawowym składzie. Wojtek bardzo dobry mecz w Gwieździe Starogród.
Poza wspomnianą dwójką do kadry Stali dołączyło jeszcze kilku innych zawodników, którzy wcześniej występowali w wyższych klasach rozgrywkowych, lecz z różnych przyczyn nie przepracowali całego okresu przygotowań.
Którzy z przyczyn zawodowych nie zawsze mogą być do dyspozycji, więc im troszeczkę mniej pozwoliliśmy grać i w tej chwili myślę, że na te mecze, gdzie tak naprawdę już teraz zaczynamy grać o tą pierwszą, drugą lokatę, bardzo mocno nam się przydadzą.
W ostatniej kolejce piłkarze Stali mieli doskonałą okazję do zwiększenia przewagi nad rywalami. Niestety pomimo wielu okazji grudziądzanie tylko zremisowali na wyjeździe z Gwiazdą Starogród 1-1. Bramkę dla gości zdobył jeszcze w pierwszej połowie Tomasz Grudziński.
Sytuacji bramkowych stworzyliśmy dużo, natomiast no, okazuje się, że szczęście w piłce nożnej jest bardzo istotne i pomimo tego, że mamy gdzieś sprzyjające sytuacje, żeby strzelić bramki, nie robimy tego i wywozimy niestety remis.
Z kolei już w sobotę 7 maja na Mniszek Arenie kolejna okazja do zdobycia 3 oczek. Stal przed własną publicznością w spotkaniu na szczycie toruńskiej klasy podejmie drugiego w tabeli Wojownika Wapcz.
Podjedziemy do tego meczu jak do każdego, który graliśmy do tej pory. Myślę, że jesteśmy na fali wznoszącej mimo wszystko. Mimo tego wyniku remisowego w Gwieździe stwarzamy dużo sytuacji bramkowych, więc myślę, że rozstrzygniemy to na naszą korzyść.
Początek spotkania o godzinie 16. Wstęp dla wszystkich kibiców jest bezpłatny.